O, co my tu mamy? Glocka. Przekazuję kamerę. Tak jak obiecałem, dzisiaj będziemy robić test w terenie. Gloczek, amunicja. Dwa typy amunicji dzisiaj będziemy strzelać. Najpierw załadujemy sobie nabój, bo wiadomo, bez naboju nie wystrzeli. Ostatnio pamiętacie, jak strzelałem, to tak średnio było. Gdzie jest klucz? Dobra. Średnio było, bo był wiatr, ale to nie tyle, co przeszkadzało. Najgorsze to było to, że pogoda była zimna. Nie miałem jeszcze tego uchwytu do kamery, co teraz jest. I zanim zmontowałem i tak dalej, to trochę minęło. A teraz jest lepszy uchwyt do kamery, więc to wszystko lepiej teraz wygląda. Dobra, teraz żeby nie syfonu nie było. Dobra. Jest. Jeden magazynek, co wyskakuje normalnie. Wszedł. No zobacz, musimy go przestrzelić na sucho. Działa. Git. Dobra. Można ładować amunicję. Najpierw sobie strzelimy może z amunicji, proszę bardzo. Gamo 4,5 mm. Zwyczajny grzybek. Najzwyklejsza amunicja do wiatrówki. Nie wiem, czy tu wejdzie ten śrut taki bardziej ostry. Powinien wejść. O, i teraz, żeby to się nie przycięło, to trochę trzeba głębiej włożyć. Jesteśmy dzisiaj na fajnej polance, znalazłem tu w okolicy, gdzie można sobie z petard trochę ponapierdzielać i postrzelać także za ASG albo z innej wiatróweczki. Nie ma tutaj ludzi zbytnio. Gdzieś myśleliśmy, spotkali jednego gościa, ale tak to tutaj nie widać, żeby tu ludzie w ogóle przychodzili. No, miejsce jest około 5 km od miasta. Dobra. Sobie strzelimy tak. Jedna seria tym, druga tym. Dzisiaj jest ładniejsza pogoda, to mam <laughs> nadzieję, że będzie też lepiej to wyglądało. Crash test będzie w innym odcinku. Dzisiaj tylko takie luźne strzelanie będzie. Dobra, ten gówniany magazynek. Ładujemy teraz kulki. No właśnie, trzeba z tej strony ładować. Dobrze, że wycior jest, to można je trochę dognieść.
Cholera. Mrówki. Trzeba uważać. No i komary też są. Ale mrówa wielka, zobacz. Weź no patrz. Ja pierdzielę. No, trzeba uważać, żeby nie uchlała, bo to kurde ciągnie trochę. Jak taka mrówka upierdzieli, to później jest taki ból, szczypie wszystko. Dobra. I teraz tak, dopychamy lekko, żeby weszły, żeby nie wypadły z tamtej strony. O, są idealnie. Dobra, wkładamy. To już właśnie jedna wypadła. Naprawdę trzeba delikatnie, szczególnie z tym magazynkiem, chociaż tu już wątpię, żeby to i tak widzę, kurde. No nie, może nie wypadnie. Dobra, wkładamy ten magazynek. Broń zabezpieczamy, bo jest odbezpieczona, przypominam. I teraz idziemy sobie tarczę zamontować. O, na tym drzewku może być. Ale zobaczcie, okolica fajna. Cicho, fajnie. No, mam nadzieję, że tym razem może <laughs> raz trafię. Ach, żeby nie spadło, mogę wziąć, kurde, uchwyt jakiś na tą tarczę. Dobra. Będzie dobrze, będzie. Trochę zamaskowana jest. Ale to nic. Co, komary?
No.
Mnie już, kurde, też ugryzło. Dobra, z tej odległości myślę, że nie będzie rykoszetu. Nagrywa? Tak. Dobra. To co, odbezpieczamy i walimy. Jakieś 10 metrów jest, no to zwiększymy dystans o 5. Teraz będzie trochę dalej. I jeszcze dwa zostały. Co jest? Nie wystrzeliło?
O, teraz wystrzeliło. Coś się spierdzieliło. Nie chciał, nie wiem czemu, ale czasami tutaj się zacina właśnie ten system. Dobra, zobaczmy, jak to wyszło. Przecież jedna kulka jest. Uuu, coś cienko. Ani jedna. Koniec? Koniec, ale chociaż wszystkie wypluł. Dobra, słuchajcie, to byłoby na tyle, nie wiem. Z tej odległości to powinien, kurde, nabój dolecieć, a nie w ogóle nie dolatuje.
Czekaj. Chodź.
To jest coś dziwnego.
Zobaczymy trafienia.
No to chodź, zobaczymy.
Jest opcja, że ani jednego, bo kurwa.
O. Trafiłeś.
Ja trafiłem, dlaczego?
O. Patrzcie, są trafienia.
Zobaczyłem.
Kamerzysta trafił. W co żeś trafił? Poczekaj. W piątkę i w dwójkę. To nie jest tak źle. Trzymaj. Tarcza dla ciebie. No, czyli akurat ja źle celowałem. No kurde, jednak trochę nie jestem może aż tak ślepy, ale jednak by się przydało trochę lepiej przycelować. Też słońce może trochę razi. No ale trudno. Dzięki za obejrzenie. I widzimy się też niedługo w odcinku z petard, bo też będę nagrywał. Także do zobaczenia.